Pięć najbardziej niebezpiecznych psów na świecie. Ostatni z nich cię zaskoczy. Napisz najbardziej niebezpiecznego psa w komentarzach. Numer piąty. Doberman. Chociaż jest bardzo inteligentny, jego średni rozmiar i zdolność do tresury mogą wiązać się z agresywnym zachowaniem, jeśli nie jest odpowiednio wyszkolony i uspołeczniony. Czwarta. Cania Corso. Bezpośredni potomek rzymskich psów bojowych używanych do polowań i walk. Rasa ta charakteryzuje się siłą i wysokim potencjałem obronnym. Trzeci owczarek niemiecki. Często używany do egzekwowania prawa, ale może być agresywny, jeśli nie jest odpowiednio wychowany i socjalizowany. Drugiego Rottweiler. Ze względu na potężną muskulaturę, Rottweiler jest uważany za jednego z najlepszych psów stróżujących. Ale jeśli nie jest odpowiednio wychowany, może stać się agresywny i spowodować poważne obrażenia. Zanim wymienisz numer 1, nie zapomnij go zasubskrybować i polubić. Numer 1 to Pitbull. Znany ze swojej kontrowersyjnej reputacji, ten silny i wytrzymały pies może rozwinąć niebezpieczne zachowanie, jeśli nie zostanie odpowiednio wychowany i uspołeczniony.